Nie róbmy polityki. Budujmy gminę. Andrzej Chruścicki. Najlepszy kandydat na wójta gminy Kolbudy.
Czy chcesz dalszego, dynamicznego rozwoju naszej gminy?
Zaraz za Trójmiastem gmina Kolbudy jest najlepszą gminą do życia w województwie pomorskim. To efekt bliskości trójmiejskiej metropolii, walorów krajobrazowych i dynamicznego rozwoju. Potrzebujemy zrównoważonego rozwoju w każdym aspekcie, aby zapewnić Wam, drodzy mieszkańcy, odpowiedni komfort życia, poprawić jakość transportu publicznego, zapewnić na wysokim poziomie dostęp do usług społecznych, medycznych i oświatowych, dać poczucie bezpieczeństwa. Aby to zrealizować, potrzebne są środki własne, a także pozabudżetowe. Wiem, jak to zrobić, bo w ciągu ostatnich 5 lat łącznie zapewniłem gminie ponad 113 milionów złotych środków pozabudżetowych, czyli ponad 10 razy więcej niż to było w poprzedniej kadencji.
Działamy dalej. Andrzej Chruścicki. Twój wójt na kolejne lata.